Dzień dobry bardzo. siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Yy, godzina w tej chwili osiemnasta. O, chciałbym się odnieść do zdarzenia, które było o godzinie około szesnastej dziesięć. Była to droga Wałbrzych-Struga, obwodnica Szczawna-Zdroju, z Wałbrzycha, z Tesco, ze Świateł, obwodnicą w kierunku Strugi. Ktokolwiek widział zdarzenie, prosiłbym o prywatny kontakt ze mną lub podanie mi tablicy rejestracyjnej osoby, która wymusiła na mnie pierwszeństwo. Był to czarny Ford Mondeo M K pięć, jak się nie mylę, bo nie byłem yy, w stanie zapamiętać samochodu, <laughs> bo, bo byłem za bardzo skupiony na tym, żeby ratować życie swoje i życie swojego pasażera. Do ciebie, kierowco samochodu Forda Mondeo, radzę ci, kurwa, radzę ci dobrze, abyś sam osobiście się do mnie zgłosił, bo jak ja cię znajdę, a to ci obiecuję, że cię kurwa znajdę, czy to będzie jutro, czy pojutrze, daję sobie na to pięć dni. Znajdę cię, facet, kurwa, i będziemy rozmawiać całkowicie inaczej. Nie pomogą ci koledzy, nie pomogą ci rodzice, nie pomoże ci, kurwa, nikt ci nie pomoże, to ci obiecuję. Przyrzekam to, kurwa, na swoje życie, na życie swojego pasażera, który siedział i na szczęście mu nic nie jest, bo jest to osoba ważna w moim życiu, bardzo ważna, kurwa. Przede wszystkim był to chłopak, który ma szesnaście lat. Ciesz się, kurwa, że jeżdżę jak jeżdżę samochodem i że byłem w stanie to wszystko opanować, mimo że zaliczyłem bardzo wysoki krawężnik i rozpierdoliłem, kurwa, przód samochodu. Ciesz się, kurwa, że stało się jak się, że to, że to się skończyło, jak się skończyło. Uwierz mi, że jak cię złapię, cię znajdę, nie wiesz, kurwa, nigdy w życiu nie widziałeś tego na filmach, co z tobą zrobię. I to nie są groźby w tej chwili, nie grożę ci. Ja cię tylko informuję, co się z tobą stanie, jak cię złapię, kurwa. Także bardzo grzecznie cię proszę. Opel Omega, sedan, czerwony. Numer telefonu mój wyświetli ci się na mojej stronie, <clears throat> jak wpiszesz na Facebooku Artur Oroń. Bardzo cię grzecznie proszę, sam osobiście się do mnie zgłoś. Chyba że cię znajdzie pierwsza policja. Bo jak ja cię znajdę pierwszy, a będziesz unikał kontaktu ze mną, to ci współczuję. Odjebałeś taki numer, wbijając się komuś na kurwa pas bez kierunkowskaza, bez ostrzeżenia i uciekając z miejsca zdarzenia. Szczerze? Moim zdaniem mm, trzy wyjścia. Naćpany, pijany lub bezprawka. Także bardzo cię proszę, zgłoś się do mnie. A naprawdę postaram się osobiście mm, załatwić tę sprawę polubownie, bo mam i znajomości w policji i we wszystkim, tak? Bo wszędzie ma się znajomych, wszędzie ma się kumpli, wszędzie ma się rodziny. Także bardzo cię proszę, jeszcze raz.
Zgłoś się do mnie osobiście, bo inaczej współczuję ci, kurwa, że żyjesz, nie? Bo odjebałeś numer, kurwa, swojego życia i ja dopilnuję osobiście, żebyś poniósł za to, kurwa, jak najgorsze konsekwencje, jeżeli sam do mnie nie przyjdziesz. A ludzi z Facebooka, z internetu, z YouTube, którzy będą widzieli ten filmik, bardzo proszę o pomoc, bardzo proszę o, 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 o rozsyłanie tego filmu, gdzie się tylko da, bo naprawdę przeżyłem w chwilę grozy, mając jako pasażera osobę, która ma szesnaście lat, na której mi zależy z tego względu, że jest to brat mojej nowej dziewczyny, yy, ogólnie dziewczyny, tak? Na której mi zależy i, i, i możecie sobie wyobrazić tylko, jakie to są nerwy dla mnie. I one tak szybko nie zejdą. Także proszę was bardzo też serdecznie o pomoc, o rozsyłanie tego filmiku jak najbardziej. Sprawa zakończyła się, cała sytuacja zakończyła się na szczęście. Na szczęście yy, dobrze, młodemu nic nie jest, chłopak się bardziej zdenerwował niż mu, mu, mu coś się stało. Z autem jak auto dostało w pizdę bardziej niż, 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 niż to wszystko jest warte. Ale to mówię, to jest tylko auto, to jest rzecz nabyta. Chodzi mi tu bardziej o zdrowie pasażera, mojego przyszłego szwagra, tak można powiedzieć. Yy, i bardzo was proszę o pomoc. Przepraszam, może to nie wszystko jest składne, normalne, zrozumiałe do końca, ale nerwy, mam takie nerwy, nerwy swoje robią i, i na całe szczęście ucierpiało, tylko nie wiem, tam felga w samochodzie, opona, mam to w dupie, no i co tam ucierpiało. Także, także yy, proszę was jeszcze bardzo o pomoc, o rozesłanie tego filmiku jak, najsz, jak najszybciej, żebym dotarł do tej osoby.